Tak.
Mam taki problem, że zgubiłem rzecz wartościową. Pamiętasz tą piosenkę, o której rozmawialiśmy kiedyś, taką Chłopcy z Placu Broni, czy Kobranocka to była? Kobranocka, Kobranocka.
Kobranocka chyba.
To posłuchajmy tego.
Kocham cię jak Irlandię, o tej mówisz?
Tak. Posłuchajmy fragmentu.
Posłuchajmy, dobrze.
Przed szczęściem żywić obawę, z nadzieją, że mi ją skradniesz. Wlokę ten ból przez Włocławek, kochając cię jak Irlandię.
No właśnie, no i wlokłem tenból przez Włocławek.
Czym jest tenból?
W tej audycji naszych o przesłuchach słuchacze się zastanawiali, czym jest tenból.
Tak. Czy to rodzaj bagażu, plecaka, torby?
Tak więc w każdym razie wlókł tenból przez Włocławek i co się z nim stało? Zginął. Zginął. Zadzwońmy do Włocławka.
Urząd Miasta, słucham?
Dzień dobry, Mikołaj Janusz. Ja się dodzwoniłem do Urzędu Miasta Włocławek.
Dzień dobry. Tak, tak.
Ja, proszę pani, miałem taką sytuację nieprzyjemną jakiś czas temu, że wlokłem tenból przez Włocławek i że on mi zginął niestety. On jest wart dosyć dużo pieniędzy. I ja bym chciałbym się spytać, gdzie ja mógłbym rozmawiać, czy z Urzędem Miasta na ten temat, czy z kim?
Momencik, ja może połączę nas do Straży Miejskiej, do Biura Rzeczy Znalezionych.
O, no dobrze.
Proszę.
Dobrze.
Halo.
Dzień dobry, Mikołaj Janusz, moje nazwisko. Zostałem przełączony do Biura Rzeczy Znalezionych Włocławek, tak?
Tak.
Dzień dobry. Jakiś czas temu była taka sytuacja, że ja wlokłem tenból przed Włocławek i zgubiłem go niestety. On jest dosyć dużo wart i chciałem się spytać, czy może u was jest.
Nie, ale co to jest?
Tenból?
Tak?
No to jest taki, wie pan, no tenból, no. No tenból, nie wie pan, co to jest tenból?
Kurczę, nie, przykro mi, ale no, z czym to się je?
Tego się nie je, to jest warte sporo pieniędzy. To jest taki jakby skumulowany, skomasowany emocji krąg. Rozumie pan? Taki jakby nośnik uczuć. No tenból.
Nie, nic specjalnego takiego nie mieliśmy.
Nie mieliście takiego.
Różne rzeczy gubią z samochodów, no różne, przeróżne, autentycznie spadają.
No tak. Ale ja nie samochodem, tylko ja go wlokłem przez Włocławek.
Nie, nic takich rzeczy nie mieliśmy. Nie wiem.
To szkoda. Jeżeli ktoś ze słuchaczy znajdzie tenból, proszę zgłosić się do Rock Radia.